Widzimy się w kolejnym odcinku. Z tej strony Profesor. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem i napisaniu w komentarzu, mm, jaka gra wam by się podobała, to już było.
Co to za miejsce?
Może jak wam minął dzień, czy wam się odcinki podobają, czy zostawiliście łapkę w górę, jak nie, to dlaczego. No a my się zabieramy do przechodzenia Lary Croft Tomb Raider. Dźwięk się nagrywa, tylko jest git. Dobra. Idziemy do wody. Mówiłem, już dwa odcinki nagrałem wtedy, ale no wyszło jak wyszło. Usunęło mi się jeden, musiałem nagrywać od początku wszystko. Stopuję w tym miejscu, co zakończyłem w tamte. Więc ten stopujemy. Hmm. O. Nic, tak bywa czasami, trzeba na nowo najwyżej. A co, ona tego nie widziała węża? Ona musiała go widzieć. Jak tutaj zdziwi na przykład. Hmm? Śmieciarki przeszły. Mam... Może jakaś tu fobia jest, jak takie stworzenia się widzi czy coś. Się tego boi. Ja nie mam na przykład przed pająkami strachów. Małymi oczywiście. Oczywiście duże to nie mam pojęcia, jeszcze nie próbowałem. Nie miałem okazji spotkać. Lęku wysokościowego nie mam, tego co wiem. O, napiszcie w komentarzu, jakie wy lęki może macie. Ciekawe by było. Ciekawe. No.
Muszę znaleźć świątynię, której szuka Dominguez.
Sprzęt. Brak sprzętu. O kurde. Zapomniałem o tym. Kolejne... O kurde, znowu. Kolejne odcinki pewnie będzie... Kolejne odcinki, to ogólnie w tą grę nie grałem. Te dwa odcinki, co nagrałem, właśnie się usunął jeden, to... Yy, to ten. To wiem, co nie więcej tutaj się ma dziać, ale... Ale kolejne już nie będę wiedział. W tą grę ogólnie nie grałem.
Jonah? Udało mi się. Jestem w podziemnej świątyni.
Dobra.
O, rany. Nie jest dobrze.
Lara, trójca przebija się ładunkami do środka.
Czuję. To wywołuje wstrząsy. Mamy tu piramidę. Zamierzam wejść na jej szczyt.
Mi wydawało, czy ktoś kurde pukał.
Lara, jak leci?
Dobrze. Mam tu kilka platform, dzięki którym mogłabym dotrzeć na górę. Szukam czegoś, żeby je dociążyć.
Coś przerywa. Widzę jakiś ruch. Podejdę bliżej.
Hmm. No. Hmm. A, co ja robię? No.
Platforma z dzwonem zablokowana.
Mhm. Forma z dzwonem zablokowana. Tutaj wózek przepchnąć. Też się myślałem, zastanawiałem, jak to w ogóle to zrobić. To wiemy.
Tą linę trzeba przyciąć to do tego, bo tu trzeba wózek wciągnąć na górę. Elegancko. Dopiero sześć minut filmu. Ten czas w ogóle szybko leci w grach. Mnie to już sześć minut. No dziwne, Lara przez ten, przez linę przechodzi. Wiecie, nie zatrzyma się nic, ja ten tylko... O. Już. Lecimy. Hmm. No. Czemu jak z tym programem, jak z dźwiękiem, bo ten, mówię, tak dziwnie łapie fajnie mój mikrofon, łapie wszystko elegancko, ale w tym programie w Premiere Pro Adobe jest problem taki, że coś ten dźwięk ten, troszkę mnie to boli. Bo chciałbym w nim montować. Program jak najbardziej zasługuje na swoją ocenę, na ten, ale nie wiem, co z tym dźwiękiem, czy to moja wina, czy to wina kogo, wina programu.
Jonah? Jonah, tu jest jakieś malowidło. Widać na nim skrzynię.
Nie mam pojęcia.
Szlag! Jonah, właź wyżej!
O nie, zabrałaś go, prawda?
A ja to skipłem, przepraszam.
Szybciej!
Ona wzięła ten sztylet
Są już w drodze. To. Doktor Dominguez i reszta. Wygląda na to, że znaleźliśmy to, czego szukamy. Wspaniale. W takim razie to początek oblężenia.
i zaczęło się zawalać.
Tak, właśnie dlatego wezwaliśmy posiłki.
Zawsze coś zarąbię.
Tak, słyszałem, dobra? Dominguez przyjdzie dziś w nocy, rozumiem. Mówię ci tylko, że deszcz zaleje... A myślisz, że co ja kurwa robię? Sprawdzam właśnie pompę do wody.
No ta.
Dobra, dopilnujmy, żeby wszystko było tu dopięte na ostatni guzik.
Jak ci idzie z tą pompą?
Odpowiadaj! Sko-
Pomóż mi przygotować te światła.
Mm.
Operacja Zmrok została rozpoczęta. Żaden miejscowy nie może opuścić terenu żywy.
Oj, kurwa!
Zaplanowaliśmy to sobie. Dopilnujcie perymetru.
Jak myślisz, co tam jest? Nie wiem, ale odczyty są kompletnie odjechane. Dopilnujmy, żeby teren był zabezpieczony, kiedy przyjedzie Rourke. Będziemy gotowi. Nadchodzą inspektorzy, szykujcie się!
Kurwa! A, nie przejmuj się, naprawię to.
Cio.
To trwa zdecydowanie za długo. Jeśli Dominguez będzie musiał na nas czekać, zrobi się nieciekawie. Zaczynamy tracić ludzi!
Zauważyli siebie? Chyba nie.
Twoje przywileje zostały cofnięte.
Co tu Gamma? Operacja Zmrok została zrealizowana. Żadnych świadków. Teren został zabezpieczony.
Muszę działać szybko.
W porządku, pozbądźmy się ciał. Ty, zacznij monitorować kanały policji. Daj nam znać, jeśli dostaną zgłoszenie o strzałach. Rourke jest już w drodze z posiłkami. Chcę, żeby wszystko było gotowe, kiedy się tu pojawią.
Cholerni archeolodzy. Dobrze, że się ich pozbyliśmy. Muszę to wyjaśnić. Sprawdzę to. Mamy straty! Trzymać się razem. Nadchodzą inspektorzy, szykujcie się. Niech to szlak poluje na nas! Cel namierzony!
Ruszam do kolejnego sektora. Przyjąłem.
Potrzebuję potwierdzenia, że padły kolejne strzały. Odbiór!
Kurde, paliło się. Chciał zrobić, ale nie wyszło.
Zabiłem ją!
Przygwoździła mnie!
Coś tu nie gra! Cieknie z jednej!
Widzimy cel! To Croft! Atakować!
Zgłoś się! Widzieliśmy ogień, nic ci nie jest?
Dominguez chce wziąć ją żywcem!
Zmieniam pozycję!
Zawsze miałem dział helikopterów.
Mamy kolejnego zabitego!
Elegancko.
Jesteś tylko jedną osobą!
Już nie żyję!
Jestem pod silnym ostrzałem! Straciliśmy dowódcę zespołu.
Cholera, jest ich więcej.
Lepiej odpuść, póki możesz! Dobrze, że się pojawiłem. To cię wykurzy! Z drużyny niewiele już zostało!
Idą następni.
Byle suka sprawia wam takie kłopoty? Zajdę ją od tyłu!
Wiesz, kim jesteśmy?
O kurde.
Zapłacisz mi za resztę. Ognia!
Ja nie widzę.
Masz ostatnią szansę.
Mam nadzieję, że to już wszyscy.
Chyba ta. Dobra, lecimy dalej.
Tam jest!
Stój! Nie rób jej krzywdy. Lara Croft. Nasze spotkanie miało być inne. Ciekawiła mnie twoja praca.
Bo trójca zawsze jest ciekawa.
Klucz Chakchel. To dlatego poświęciłem całe życie. Gdzie jest skrzynia Ixchel? Powiedz mi.
W bezpiecznym miejscu.
Nie masz jej?
Niedobrze.
Nigdy nie myślałem, że mogłabyś go wziąć. Ten klucz ze skrzynią pozwolą stworzyć świat na nowo, bez słabości i zła. I z pewnością bez tego... A bez srebrnej skrzyni będzie apokalipsa. Śmierć słońca.
Kłamiesz.
Laro, czułaś to, gdy podniosłaś klucz?
Wstrząsy są częste.
Ale tsunami nadchodzi, a to tylko pierwsza z mnóstwa katastrof. To twoje dzieło!
Zrobiłbyś to samo!
Boże. Tak. Lecz biorąc klucz, wprawiłaś w ruch apokalipsę. Rozumiesz, że dojdzie przez ciebie do tragedii?
Zaczęło się oczyszczanie.
Wydaje, że on jakoś um, zmanipulował teraz to.
A moim obowiązkiem jest to powstrzymać, nim nas zniszczy.
Żeby był tym dobrym, a ona tym złym. Tak mi się wydaje. Hmm. Te dwa odcinki będą mieli po dwadzieścia parę minut, ale zazwyczaj będzie odcinek trwał trzydzieści trzydzieści pięć minut. Mniej, więcej, plus minus. Mhm. Dlatego te krótsze są, bo nagrywam tę tą grę już drugi raz, te dwa odcinki. Za to to widziałem. Jedynie mi szkoda, że tam to skipem z tym, tym kluczem, co wziąłem. No nic, ale zdarza się się wpadki na filmikach, oła. Hmm. Tor przeszkód. Oho, lipcie. Nie wiem, czy lepiej szybę nie było wybić, ale no nie, w sumie ciężko stwierdzić. Szybę w wodzie jest ciężko też wybić, więc... A drzwi otworzyć tym bardziej. I wydaje, że szybę bardziej rozbijesz właśnie w wodzie, niż byś drzwi otworzył. Według mnie.
Muszę wejść wyżej.
Mhm.
Okej, jesteśmy. O, co się dzieje? O kurde. Wtedy też tu zginąłem w tym, co nagrywam pierwszy raz, dwie serie, znaczy dwa odcinki pod rząd. Jeden po drugim. Też tu był, o. Okej, już tutaj.
Cholera! Nie, nie, nie!
No, no puedo sostener.
Nie ruszaj się!
No quiero caer, por favor, no me quiero caer.
Spróbuj się utrzymać!
Mamá, mamá, ¿dónde estás?
Trzymaj się! Nie puszczaj!
Mamá.
Nie! Niech to szlag! A kurwa!
No. Chyba żebyście chcieli takie dwudziestominutowe odcinki, to też piszcie. To też yy, dostosuję się do was.
Lara? Martwiłem się.
Zawiodłam. Gorzej.
To znaczy?
Dominguez ma teraz sztylet. Straciłam go. Po tym wszystkim, co przeszedł mój ojciec, oddałam trójce dokładnie to, czego chcieli. Użyję skrzyni i noża, by stworzyć świat od nowa.
Jak stworzyć od nowa?
Nie wiem, on myśli, że może pozbyć się grzechu i słabości. Ten człowiek, my musimy go powstrzymać.
Niedobrze.
To wszystko moja wina.
Ech, coś wymyślimy, okej? O, obiecuję.
Nie, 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 nie! Musimy dotrzeć do ukrytego miasta przed trójcą i znaleźć srebrną skrzynię.
Okej. Najpierw przeniesiemy ich w bezpieczne miejsce i zajmiemy się skrzynią.
Nie, nikt nie będzie bezpieczny, jeśli dotrze do skrzyni pierwszy. Ja muszę iść. Jestem jedyną osobą.
Jedyną osobą, która co? Nie możesz wiedzieć, czy to twoja wina, Laro. Nie wszystko kręci się wokół ciebie. Ci ludzie nas potrzebują. Zróbmy coś dobrego teraz. Poza tym, czym mamy się kierować? Zagadką? Różowa ryba i srebrne korony to trochę za mało, żeby dostać się do ukrytego miasta.
Ma trochę racji. Ale ona też ma, jeżeli zdobędzie tą skrzynkę.
Chcę pomóc tym ludziom. A potem znajdę samolot.
Mm. No, to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki, że dotrwaliście do końca. Napiszcie w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć, co wam się podoba. A my na tym chwilę kończymy. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie.